Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie o poranku. Właśnie wbijamy się z jedną z moich dziewczynek. Gdzie ta dziewczynka? O, do mojej mamy na śniadanko. Później zapowiada się taki dzień właśnie zakupowy, trochę też spożywczy, <laughs> jakby nie było, ale też second handzik, wiadomo. Dobra, idę. I lecimy na szybkie lumpy, później zakupy spożywcze i jeszcze dzisiaj cmentarz, tak?
Tak.
I jest mamusia. My dzisiaj w takim zmniejszonym, zmniejszonym składzie, aż dziwnie.
Cześć.
Nikt tutaj nie krzyczy, nie biega, nie e, marudzi. <laughs> Szok.
On the run from my given disaster. Speed away from the holy my pride. I swear I never thought it would matter. If I'm gone by now, all my weakness keep on linger, linger on. On repeat like it will be my favorite song. Oh, I know I should be moving, moving on. But you got me good, you got me good.
Zakupy bardzo udane, powiem szczerze. Yy, pokazywałam Wam takie małe mierzymy w przymierzalni lumpeksowej i powiem Wam szczerze, na ten sweterek taki z tym pastelowym niebieskim nie zdecydowałam się przez te bufki na rękawach. Były za duże i byłam bardzo w nim nieforemna. O, idzie mama ze swoimi łowami. Proszę bardzo. <laughs> I co? Zakupy spożywcze, a później sprzątanko. Niestety. Patrzcie, jak ja tu mamę odżywiam. Uhu, wrapy z bekonikiem. Wiadomo, <laughs> mama szczęśliwa. Tutaj mamy też fajne rzeczy, bo tu mamy herbatę zimową z jabłkiem. Ona jest super, ja już ją brałam w zeszłym roku. A mama kawę, nie? Kawa musi być, mamo.
Kawa musi być, kawa to życie.
Kawa to życie dla ciebie, ja nie piję.
Tak.
Ale daję radę. O. Jemy! Dobra, kochani, niewiele się dzisiaj w tym vlogu działo. W zasadzie też no niewiele Wam pokazałam, nagrywałam, dlatego że ten dzień jest bardzo <laughs> szybkim dniem. Już jest godzina w pół do szóstej. W pół do szóstej robi się ciemno, więc przy sztucznym świetle, no niestety, ale powiem Wam szczerze, że jeszcze dzisiaj zaplanowałam sobie ogromne sprzątanie. Ogromne sprzątanie, bo miałam naprawdę spore tyły tutaj w domu. Przede wszystkim wyszłam z prania. Brawa dla mnie. E, pomyłam podłogi, poodkurzałam, ogarnęłam łazienkę, ogarnęłam kurze, także naprawdę sporo roboty za mną. W tle jeszcze zmywarka oczywiście, więc to na wielki plus, ale zajęło mi to około trzech godzin. Naprawdę. Nie wiem, kiedy ten <laughs> czas zleciał. No i właśnie, zrobiłam zakupy spożywcze dzisiaj, e, zrobiłam też zakupy w second handzie e, z mamą. Jak widzieliście, mama bardzo zadowolona, bo jakieś tam super e, kurteczki udało jej się dorwać. E, ja Wam pokazywałam, tak jak wspomniałam wcześniej, te trzy, zdaje się, tak, zdecydowałam się na trzy swetry dla siebie.
E, mam jeszcze jakąś taką koszulę w kratę i zwykły czarny top, więc też całkiem sympatycznie. E, mam też zakupy nie dla mnie, ale już słuchajcie, dzisiaj nie chcę mi się, <laughs> szczerze mówiąc, nagrywać tego odcinka, chociaż wiem, że bardzo lubicie. Przy następnej okazji znowu e, nagram. Ostatnio e, ktoś mnie zapytał, czemu kupujesz ciuchy w taniej odzieży? A czemu nie? E, a czemu nie? Jeżeli czasem mogę znaleźć tam jakieś perełki, to fajnie. E, często też na przykład inwestuję sobie rzeczy w rzeczy lepszej jakości, droższe i to też jest spoko, także jakby wiecie, nie mam z tym problemu. Ale kto mnie tutaj ogląda dłużej, ten o tym doskonale wie. I dobrze, żeby tak wiecie, nie zostawić Was bez niczego, to zakończymy sobie tego vloga odpowiedzią na pytanie. Bardzo fajne pytanie, bardzo w klimacie jesiennym, jesień już pełną parą, tak jak widzimy, no właśnie, szybko ciemno się robi, także dzień coraz krótszy, zimno, ostatnio też bardzo mocno deszczowo. I kochani, mam tak pytanko, co jesienią najbardziej lubisz jeść na śniadania, obiady i kolacje? Pozdrawiam. E, powiem Wam szczerze, aktualnie mam bardzo, wiecie co, może podłączę sobie jeszcze telefon, zanim wyjdę, bo widzę, że mu się już należy troszkę go podładować. Okej. E, no właśnie, zanim zaczęłam tak żyć <laughs> bardzo w biegu, e, zanim to moje życie było tak, e, wiecie, bardzo szalone, e, to bardzo lubiłam, no może okej, inaczej, nie, że bardzo lubiłam gotować, ale po prostu dużo gotowałam. E, całe, wiecie, menu domowe wymyślałam zawsze ja, e, od pomysłu po realizację. E, natomiast teraz posiłkuję się, mm, no, no nie gotuję, o, po prostu nie gotuję. W każdym razie jesień kojarzy mi się, słuchajcie, przede wszystkim z dynią, czyli krem dyniowy to jest taki must have jesieni. E, oczywiście uwielbiam robić sama, ale nie tylko, często sobie też po prostu zamawiam i też jest e, pyszny. Mm, także krem dyniowy to jest pierwsza rzecz na jesień. E, lubię też e, taki przepis z kwestii smaku na ciasto dyniowe i to też właśnie, no mówię, ta dynia gdzieś po prostu zawsze mm, przeważała, jeśli chodzi o jesień. E, no póki jest, wiadomo, trzeba z niej e, skorzystać i naprawdę pyszne rzeczy mogą wychodzić i dynia ma to do siebie, że wiecie, smakuje dobrze i jakby w formie wytrawnej, i w formie słodkiej, no więc takie dyniowe potrawy na słodko, na słono, to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, jakby właśnie jesienią odchodzę od zup. To znaczy albo są to gęste zupy krem, albo są to po prostu jakieś fajne, treściwe, ciepłe e, drugie dania e, i, i raczej takie, wiecie, bardzo rozgrzewające, także mm, To, to przede wszystkim. I nie wiem dlaczego, ale z jesienią też kojarzy mi się taka przekąska Reese's. Chyba dobrze mówię. Chodzi o takie krążki oblane mleczną czekoladą, w środku masło orzechowe. To też mi się na maksa właśnie z jesienią kojarzy, więc w zasadzie to. I już jesienią, nie wiem jak u Was, ale u mnie już jesienią wjeżdżają typowe zimowe herbaty, czyli właśnie cynamon, goździki, e, świeży imbir, miód, e, sok jakiś malinowy, jakieś takie, wiecie, cuda. Mm, więc takie typowo zimowe herbaty bardzo lubię sama je przygotowywać, ale też bardzo lubię, jeżeli właśnie gdzieś jem e, poza domem, no to po prostu zamawiać sobie właśnie takie zimowe herbatki i, i to jest super i właśnie już jesienią zaczynam sobie ten czas. Lubię też taką czekoladę na gorąco z piankami marshmallow sobie zrobić i z moją Nadusią często robimy sobie właśnie takie jesienne wieczory w towarzystwie właśnie kakao albo typowo gorącej czekolady. W Thermomixie są rewelacyjne przepisy, jeśli chodzi o to, także tutaj on mi mocno pomaga i z reguły właśnie na wierzch dajemy sobie pianki marshmallows. Więc tak, ale jeżeli chodzi o takie rzeczy y, dla dorosłych, y, no to grzane wino. Grzane wino już też u mnie pojawia się właśnie jesienią. Y, fajna jest opcja, bo możecie sobie kupić grzane wino bezalkoholowe. Ono smakuje trochę jak taki ciepły kompot, ale też tam, wiecie, doprawiam sobie przyprawą do grzanego wina, również miód, cynamon, anyż, goździki, to co wiecie aktualnie mam w kuchni, jeśli chodzi o moje przyprawy. No i tak, i takie właśnie grzane wino też jest super, pomarańcza, cytryna, wiecie, te klimaty. No i tak jak mówię, nie zawsze oczywiście musi być to wino z procentami, może być to właśnie wino bezalkoholowe, bo jest też takie dostępne. No więc już mówię, już je jakby jesienią te potrawy i, i te napoje, ciasta gdzieś tam bardzo się pokrywają z tymi zimowymi, ale myślę, że wiele osób, wielu, wielu z nas po prostu tak ma, no bo jednak latem sięgamy po takie, wiecie, świeże warzywa, owoce, takie rzeczy lekkie, bo jak jest gorąco na dworze, no to po, zwyczajnie w świecie nie chce nam się jeść jakichś takich rozgrzewających potraw ciężkich, um, tylko, no właśnie, tylko tak lekko, zdrowo i kolorowo. No, zatem tak, kochani, tyle. Pogadaliśmy o jesieni, koniecznie dajcie znać, czy macie jakieś fajne przepisy sprawdzone właśnie na jesień. Z dyni chociażby, bo tak jak mówię, no dynia to jest naprawdę rewelacja, jeśli chodzi o sezon jesienny. I ja Wam dzisiaj <laughs> dziękuję pięknie, wybaczcie moje zmęczenie wymalowane na twarzy, ale mm, serio, nadrabiam w ten weekend wszystko, wszystko, wszystko to, co e, mi się nawarstwiło. Mm, jutro też e, będę nagrywała sobie do południa taką fajną współpracę, mm, ale to wiecie, to będzie też taka współpraca, która no, gdzieś tam nam, konsumentom, mocno otworzy e, oczy, dlatego Lubię takie akcje, lubię takie rzeczy, dlatego też się podjęłam, więc super, już nie mogę się doczekać. Tymczasem żegnam się z Wami dzisiaj. Dziękuję Wam pięknie za oglądanie. Mam nadzieję, że no pomimo, że tak jak mówię, gdzieś tam niekoniecznie dużo się działo, to miło spędziliście ze mną czas, fajnie się pogadało na końcu. Trzymajcie się cieplutko, no i oczywiście do zobaczenia w kolejnych filmach.
I keep on driving till it bends, still it feels like I pretend. Keep on driving and driving.